Nad Jeziorem Bodeńskim malutki kościółek, przepiękny i uroczy, jak wiele kościołów, które tutaj znajdziemy. Podobno tutaj w tym kościele dokończył swojego życia patron tej ziemi, Sankt Gallus, święty Gaweł. Tutaj oddał swoje życie. W tym kościółku znajduje się ten piękny obraz przedstawiający Pietę, Matka Boża, która przytula do siebie zdjętego z krzyża Pana Jezusa. Zwiastowanie Pańskie. Wtedy, kiedy przychodzi anioł do Maryi i zwiastuje tę wielką radość, że na świat przyjdzie Zbawiciel, który wyciągnie człowieka z jego bagna, z jego grzechu, z opłakanej sytuacji, to jest taka radosna wiadomość, ale tak naprawdę w tej scenie zdjęcia z krzyża Pana Jezusa i oddania go w ręce Matki Bożej, można powiedzieć śmiało, że tutaj również dokonuje się zwiastowanie. To jest zwiastowanie, które dotyczy właśnie naszej radości, bo Pan Jezus po to siebie ofiarował. Ta pieta pięknie przekłada się na to wydarzenie zwiastowania i zwiastowanie pięknie przekłada się na tajemnicę cierpienia, śmierci Jezusa Chrystusa i tego, co przeżywa Matka Najświętsza, wpisując się w to cierpienie. To wszystko po to, żebyśmy mieli życie, żebyśmy byli szczęśliwi, żeby Królestwo Boże stało się naszym udziałem.